Dzień dobry. Cześć. A, cześć kolego. Lubisz Kyliana Mbappé? Dobry, nie? Chcesz tam Patryk?
Wszyscy powinni mieć parę. Dobra, plus! Pięć! Presję mi chłop daje i będzie pił teraz 3 godziny. Strzela, patrz. 5 karnych. 5 karnych, Jelon, 5. Tam dostaniesz. Raz. Który chcesz? Jeszcze raz pokaż rączką. Który? Ten sam! Jak idzie, to nie zmieniać!
Nie będzie zmieniał.
4-0, trenerze! Który?
Daj w środek, no.
Miłosz! Miłosz!
Ale to drugi tutorial.
No dawaj.
Ostatnia szansa.
Pod wielką presją.
Slap. Tak zwany slap. Najpierw nauczyć się kapkować, to jest pierwsze. Musisz robić tak, ale ustawić się tyłem. A później nogę.
Ogólnie szac. Za ten trik. Naprawdę cenię cię za to.
Gdzie zmierzasz, Damian?
Do fizjo.
Do fizjo.
Wiesz? Trochę rozluźnić się, trochę zimna woda.
Taka rutyna po sparingu.
No, mamy wolne popołudnie, wiesz, to trochę trzeba iść się odnowić, bo jednak obciążenie trochę treningowe, to wiesz, to wchodzi w nogi, nie?
Wiadomo, a jak wczoraj w sparingu, jak tam się czułeś?
Wiesz co? Okej.
Fizycznie już coraz lepiej, pomimo tego, że gdzieś tam końcówki to za dużo tych meczy nie miałem, ale w tej przerwie trochę trzeba było popracować więcej. I okej, no mamy jeszcze sporo czasu do ligi, tak więc myślę, że będzie okej.
Podczas upałów sama woda nie wystarcza, tak?
Tak, dlatego używamy izotoniku firmy Active Lab w celu nawodnienia naszych zawodników, w konsekwencji czego będą bardziej zregenerowani i gotowi na duże obciążenia podczas treningu.
I to podczas takiego treningu to ile zawodnik może wypić? Ile?
Spokojnie półtorej takiego bidonu.
Okej, czyli dużo schodzi. Szczególnie w takich temperaturach, nie?
Tak, zdecydowanie tak. Pogoda dopisuje na obozie w Opalenicy.
Pachnie kolacją, a tu dopiero trening.
Co?
Are you watching Euro 2000?
Yeah, of course, of course.
Yeah.
But today is nothing, so.
Yeah, today is nothing, but Austria was the first in the group.
Oczywiście.
Yeah. <laughs> You were surprised or not?
Yeah, of course I was a surprised, but I'm happy, you know, it's like I think we played good. Yeah, and I think it's play good tournament. We played Yeah.
With Turkey. So you have a chance with Turkey?
Of course we have a chance. I think we won them 6-1 like 1 month ago. But, you know, tournament.
Oh yeah, I remember. Yeah.
Yeah, I think we have good chance, but you know, it's only one game. Everything can happen. We'll see.
Okay.
Hope the best.
Yeah. Wish you luck.
Thank you.
Fero, Słowacja z Anglią.
Tak.
Jak tam? Jak się zapatrujesz na ten meczyk?
No, myślę, że mamy duże szanse do wygrania.
No, Anglia nie gra jakiegoś dobrego turnieju, co?
Wiesz co, no tak jak nie oglądałem ja za bardzo Anglii jakieś mecze, ale tak słyszałem, no, że nie, ale my mamy dobrą drużynę i myślę, że możemy dać z nimi rady.
I kto najbardziej ci się podoba w Słowacji? Najbardziej ci tak, mi tak jak obserwowałem mecze Słowacji, no to Lobotka.
Tak, Lobotka, no, gra bardzo dobrze, ale myślę, że więcej chłopaków tam gra dobrze, ale Lobotka chyba jest taki najbardziej, no.
Mhm. No to trzymam kciuki za Słowację.
Dzięki.
Czekajcie się będę. Mosquitos. Mosquitos, arrivederci.
Cabron, cabron.
Wow.
Co? Moja? No a jak nie twoja? No to perek. Moja.
Nie to perek. Ciuciorietka, jedziesz.
Easy, easy.
Brawo, Kuba.
Szybki, zwinny, to nie ja.
Dynamika jest.
Pracuję!
Hiszpanie, nie? Myślą, że wszystko im można. Rainer, 196 cm.
A bierze tyle co ja.
14 kilo. Austria 7 punktów w grupie. Wygrała grupę. Polska 18 kilo.
tylko, że nie miała, Tylko, że nie mieli 7 punktów. Austria. Dawaj Michał, jedziesz.
Dla Tomasa Huka.
Skończyłeś już? Nie, jeszcze jedno. Ale jutro będzie, a moje plecy. Bebel, ty skończyłeś?
3, 2, 4, 5, 6, 7,
8,
8, finito. Szacunek. Chociaż w jednym.
Podpiszę no. Dzień dobry. Cześć.
Proszę bardzo. Dzięki, trzymaj się.
Ale masz podpisy, co?
Co to tam na plecach? Co to tam jest? Mbappé?
Oj.
To będziesz chciał nową koszulkę kupić, co? Mbappé.
Gdzie poszedł? Co? Real poszedł? Na pewno?
Tak.
Tak?
Ile masz lat?
8.
8.
A, cześć kolego.
Komu? Partyzanowi Belgrad? A, od takiego wieku jak ty masz. Ile masz teraz lat? No, prawie też zaczynałem.
Lubisz Kyliana Mbappé? Dobry, nie? Chcesz tam Patryk? Zamykamy kolejny rozdział. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.